Każdy Twój wyrok przyjmę twardym. Przed mocą Twoją się ukorzę. Ale chronimy mnie Panie od pogardy, od nienawiści. Strzeżmy nieboże, Boże. Żadnyś jest Niezmierzone dobro, którego nie wyważą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zapomnij. Niechaj się bola, twoja stanie, ale zbaw mnie, od nienawiści. Ocal mnie, od pogardy, panie, co postanowisz, niech się ziści. Niechaj się bola, daj nienawiści ocal mnie od pogardy pan